Się Mikołaju, tu czekają smyki. Cały rok byliśmy grzeczni, daj nam prezenciki. Mikołaju, na Ciebie czekamy, Panie Mikołaju, dla Ciebie śpiewamy. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami.
Wielkie brawa! Zapraszamy teraz do nas pana wójta wraz z gościem. A teraz chciałabym przywitać wszystkich naszych mieszkańców oraz gości, którzy przybyli na to niezwykłe wydarzenie.
Pięknych, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia, żeby pociechy i nie tylko te najmniejsze otrzymały sporo prezentów, żeby ładnie święta przeżyć w zdrowiu i żeby za rok spotkać się znowuż w tym samym miejscu.
Wszystkim mieszkańcom Sierakowic, włodarzowi, włodarzom, radnym i szczególnie Wam, dzieci, wszystkiego najlepszego na święta i wszelkiej pomyślności w nowym roku.
A ja, Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie Państwa pozdrowić od Sejmiku Województwa Pomorskiego. Życzę Państwu, żeby gmina Sierakowice świetnie się rozwijała, tak jak dotychczas się rozwija, i życzę zdrowych, pogodnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego.
Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtail nag, 240 for his speed.